Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden, w tym odcinku Holandia, Assen. Już sobie tutaj przypominam z kategorii Moto trzy. Naprawdę miałem tutaj pecha, wywróciłem się, niestety nie ukończyłem w ogóle tego wyścigu. Jakoś tak jechałem na oddalonych pozycjach. Myślę, że teraz będzie takie przełamanie, jeżeli chodzi o Assen, ale co do ustawień było bardzo ciężko. Musiałem poza odcinkiem po prostu kilka jeszcze szczegółów dopracować. I tutaj jednak powracam do swojego projektu kasku i kombinezonu już z rundy z Katalonii. Tak, tutaj ten projekt robiłem w Katalonii. Trochę tego już tutaj się nazbierało. No to jedziemy. Co do Assen, były naprawdę warunki tutaj różne. Nie lubię takich warunków, że jest wręcz losowo i po prostu nawet się nie dostałem do kwalifikacji numer dwa, bo nie miałem w ogóle szans. Tutaj deszcz, deszcz, trzydziesta pierwsza pozycja, no wręcz bez szans. Kwalifikacji numer jeden też dziewiąta pozycja. Naprawdę rywale tutaj jechali na czas jeden trzydzieści dziewięć, z czego nawet niektórzy ósemki już tutaj walili. jeden trzydzieści osiem, no wręcz musiałem wyjść po prostu i poza odcinkiem, e, poza tych, poza tymi treningami po prostu sobie potrenować, bo naprawdę ciężko było tutaj. Nie wiem, jak oni tutaj jeździli. Może faktycznie w niektórych zakrętach za wolno jechałem.
Hello, all you race fans. We're here in Assen, bringing you live coverage of the Moto two class Dutch Grand Prix.
O, tutaj jest fajnie pokazane takie flagi. Ładnie to było pokazane z tymi flagami.
The weather forecasts are very reassuring. We'll have sunny weather for the entire duration of the race.
O, są kibice. Tutaj jednak są ci kibice na tych, jak widać, tutaj pokazuję, na tych balkonach. A tam to po prostu w Mugello nie było widać, ani na Sachsenringu, jak tam zauważyłem. A tutaj jednak fajnie, że są. No, całe stadiony pozajmowane. trzydzieści pięć. O, tutaj są te flagi, ale Polski nie ma. Nawet Estonia jest, jak zauważyłem. Dobra, kontynuuję.
We're coming to you now from the starting grid where everything seems ready. It's always difficult to predict the results of a Moto two race, but the riders we're looking at right now definitely seem to be some of the favourites.
Musiałem tutaj troszkę popracować na tym. Assen, tak. I pędzimy. Co do ustawień też tutaj powiem. Tutaj zero było. Jedynka, trójka, czwórka, czwórka, ósemka, czwórka, czwórka, a tutaj cztery. Tutaj miałem zero. Tutaj, jeżeli chodzi o tą ostatnią opcję, to naprawdę tutaj zero.
Jakoś mi się troszkę lepiej jeździło. Tutaj geometria bez zmian, biegi tutaj bardzo szybko tutaj się wbijały. E, ósemki, siódemka, szóstka, zerówka i tutaj szóstka. E, tutaj bez zmian praktycznie. Elektronika zazwyczaj tutaj daje tak. Próbowałem w dwójkę, ale nie da rady tak jeździć, jeżeli chodzi o trakcję kontroli, pozycję dwa. Hamowanie silnikiem. Jeżeli bym hamował silnikiem, no to prawdopodobnie bym sobie tutaj jakoś tak korygację robił, ale nie polecam graczom, którzy jadą i hamują przodem, żeby tą opcję na przykład dawali w pozycji jeden. Wręcz się nie da jeździć. Dobra, opcje są. Z dwudziestej trzeciej pozycji będę startować. No, zauważyłem, że coraz gorzej mi tutaj idzie. Naprawdę. A jednak jeden czterdzieści robili. To jest właśnie dziwne. Oni robili kwalifikacji numer dwa, jeden cztery, tutaj trzydzieści dziewięć, proszę. Druga część kwalifikacji jeden trzydzieści dziewięć. Nie wiem, skąd się to bierze. To tak jakby ta e, zawodnicy z kwalifikacji numer jeden byli lepsi niż e, z kwalifikacji numer dwa. Tak tutaj wygląda to. Kurde, jednak mogłem zrobić tą sztuczkę, że poczekać do ostatnich pięciu minut, pojechać dobre okrążenie, no i startować z pole position. Miałbym wtedy przewagę. Tutaj to wygląda, jakby była taka woda. No nic, spędzimy.
Just a few moments to go until the Grand Prix begins. Assen, the cathedral of motorcycle racing, is once again ready to put everyone to the test.
Oby było dobrze. Ale cichutko tutaj było, cichutko. Ale mi tutaj przeszkodził. Ale mi tutaj podbiło jeszcze te koło. Hector Garzo. I tutaj, i tutaj wszyscy bardzo delikatnie te zakręty. Ja nie mogę tutaj tak. Ach, za szeroko, za szeroko tutaj jadę. Tu się napędzamy. To była pozycja trzy. Navarro. Kurde, o. Ciężko tutaj się wyprzedzić zawodnika. Ciężko. Tutaj.
No ale spróbujemy. Po betonikach. No tutaj jest bardzo ciasno. Już w kategorii Moto dwa, a co to, czy to dopiero jak będę jeździł w kategorii królewskiej, to też w ogóle będzie tutaj wręcz niemożliwością wyprzedzenie rywala. Na wyższym poziomie trudności będzie graniczyć z cudem. Pozycja trzecia P W R. Dwójka. Trochę zamiata mi tyłem. Tak, tak zauważyłem. dwudziesta pierwsza pozycja, no wręcz fatalnie. Jak teraz tak popatrzę. Pozycja trzy P W R. Próbujemy teraz dojechać do stawki. Te zakręty się panuje, ale jeszcze wiele do życzenia tutaj daje ten motocykl, bo naprawdę ja mam odczucie, jakby od połowy sezonu, no wręcz on był bardzo słaby. Ja bym normalnie tracił, czy to jest kwestia ustawień, czy mojego motocykla, no wręcz odczuwam po prostu od dwóch Grand Prix taką bezradność wręcz. No ale zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej. Spalimy sobie, tak jest. Trzeba zaryzykować, bo naprawdę coraz gorzej nam idzie. Źle wjechałem tutaj zupełnie. Choćby żeby była walka o punkty, naprawdę. Sześć okrążeń.
Navarro, cały czas jestem za nim. Wszyscy jadą równo. Normalnie jak pociąg. A tutaj tknięci zostali, tak jest, Ramireza. Kurde, de-, de-, delikatnie się dotknąłem. Bulega. No jeszcze punkt, w punktach nie jestem. Pozycja dwa P W R. A tutaj troszkę za szeroko. Trochę tyłem zarzuciło. Niestabilność. Delikatna niestabilność i naprawdę sporo straciłem. Na wyprzedzenie jest tu ciężko, naprawdę. Są takie ciasne zakręty, że wręcz no ciężko w ogóle jest cokolwiek powiedzieć. Już druga kara. Na razie dobra.
P W R. Chyba zaryzykuję i będę jechał teraz w pozycji tylko trzeciej. Tutaj właśnie mnie zarzuciło delikatnie. Teraz tak bardziej zachowawczo. A, Hector Garzo chyba tam Bulega chce uprzedzić. Ach, tutaj nie, niestabilne. Dobrze. Kurde, są naprawdę mocni tutaj rywale, naprawdę. Tutaj wręcz nie mam pomysłu. Ach, tutaj, tutaj. No, na limicie byłem, troszkę przekroczyłem. No, ale muszę walczyć o choćby jeden punkcik. Tu się z nim zrównam. Tutaj mnie chyba nie wyprzedzisz. Nie. Fernandez, kolega zespołowy. Dwójka, pozycja. Jeszcze Fernandeza weźmiemy. Ach, jeszcze Fernandeza wziąłem. Kurde, chyba żałuję troszkę. Chyba troszkę żałuję, bo za... teraz odbudowałem swoje tempo. No wręcz schodziłem na niektórych okrążeniach na jeden trzydzieści dziewięć, ale no, brakuje mi jeszcze, żeby to gonić. Reszta stawki. Trochę żałuję, że więcej okrążeń nie dałem na tym Grand Prix. Naprawdę tutaj dopiero zacząłem odbudowywać wręcz, kurde, stracone pozycje. A pozycja trzecia to już jest w ogóle koniec.
Tak jest, koniec. Troszkę żałuję, że więcej okrążeń nie dałem, bo była ładna gonitwa.
While Parc Fermé starts to fill up with the top performers, we're gonna take a look at confirmation of the Moto two race results.
Była ładna gonitwa nad yy, stawką. Nie miałem najlepszego czasu, jak widać. jeden trzydzieści osiem. Skąd oni te czasy biorą? Jak można zobaczyć tą kwalifikację, to nikt nawet nie zeszedł poniżej jeden czterdzieści. Szczególnie te kwalifikacje numer dwa. Jakiś tutaj błąd jest po prostu z tymi czasami, bo naprawdę raz jadą rywale bardzo mocno, raz słabo. Na niektórych trasach jest to po prostu taka wręcz różnica, naprawdę czasowa, że na Katalonii bardzo dobrze mi szło. Tutaj jednak, no wręcz męczyłem się, ale odbudowywałem te tempo. Jak widać jeden trzydzieści dziewięć dwa. A tutaj Remy Gardner jeden trzydzieści osiem. Nie wiem, skąd te tempo jest, ale walczyłem. Ale straciłem, kurde. dwadzieścia punktów. Di Giannantonio i Sam Lowes tutaj widocznie prowadzi. No Celestino Vietti tutaj, tak jak mówiłem, on tutaj się zaczyna coraz bardziej zbliżać do tej czołówki. Tak, on coraz lepiej tutaj jedzie. Dobra, może taka powtóreczka. Fajna jest taka kamera, taką jaką ja tutaj dysponowałem. Tutaj. I tutaj Bezzecchiego widzimy z tyłu, jak tutaj pokonuje swoje zakręty. O, ta jest kamera fajna. Taka z tego pokładu. Ach, tutaj ładnie. Nawet przycierają widać tym kolanem o ten asfalt. Widać ładnie. I z rury aż ogień poszedł. Jeszcze z innej. Joe Roberts. No, a Bezzecchi jest. I tutaj walka. A z pokładu kierowcy. I w tych zakrętach, tutaj w tej szykanie. No i na start metę.
Dohamowanie, kolanko, celowanie w krawężnik. Pięknie to wygląda, naprawdę. Te powtórki ładnie wyglądają.
While Parc Fermé starts to fill up with the top performers, we're gonna take a look at confirmation of the Moto two race result.
Są lepiej zrobione niż w poprzedniej części. No nic, tutaj jak widać tabela się zmieniła. Kontynuujemy. Na szczęście zespół tutaj nie stracił, chociaż mamy tutaj przewagę trzydziestu jeden punktów nad Sky Racing Team. Ale punkty dwadzieścia tysięcy w plecy. Co to jest dwieście złotych? To jest nic. Tylko jeden test zdany. dwieście, dwieście pięćdziesiąt. No, mogę tutaj powiedzieć, jestem wręcz niezadowolony po ostatnich wynikach. Coraz gorzej mi tutaj idzie. Chyba będę musiał sobie czas taki poświęcić na, na bardziej techniką jazdy, bo, no bo faktycznie te boty są tak mocne. Dobra, jeszcze jeden tydzień. O nie, to jest Kemmerling. Tutaj akurat nie czuję się dobrze, jeżeli chodzi o to, o tą trasę. Jeszcze tutaj zerknę, co tu się dzieje. Rama. Tak jest. A, nie trzeba ich tak załatwiać. Można od razu kliknąć sobie. Faktycznie, nie musiałem ich tak wrzucać po kolei, tylko wystarczy wejść, escape'em wyjść i już wtedy jest. Ale co to jest to? Tą opcję właśnie nie, widzi, nie widziałem jeszcze. Sobie zobaczymy. Sobie wyłączyłem to. Ciekawe, co to jest? Aha, to jest z powrotem powrót do tego. Nie, to jest bez sensu. Tutaj z powrotem ich tutaj wyrzucimy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Elegancko siedem tygodni, osiem nawet piszę. osiem tygodni, tak. Tutaj wstrzymałem pracę nad elektroniką, dlatego na pomarańczowo. To jeszcze dwa tygodnie. No, zobaczymy, zobaczymy, bo tutaj już ta rama się zrobiła, więc tutaj te pozycje będą robione. Myślę, że dzięki temu powinienem już teraz nawiązać jakiś kontakt z rywalami, ale będę robił sztuczkę. Co my tutaj mamy?
Silnik plus dwa. Rama trochę odpada. Jeżeli ja ją wybiorę, wtedy bardziej, za, bardziej postawię na aerodynamikę, ale ona w ogóle nie jest mi potrzebna w tej klasie, chociaż jak widzę, klasa A plus już tutaj się pojawiło, pojawiła, chociaż moje wyniki jeszcze nie są takie w stu procentach dobre. No nic, jak Wam się podobał ten odcinek, łapa w górę, jesteście fanami MotoGP, też łapa w górę, także komentujcie, bo jak będą komentarze, to będę więcej osób po prostu pozdrawiał. Do zobaczenia.